Witam. Tutaj spojrzenie na rynek po otwarciu sesji U S A, a więc udało nam się wejść tutaj w zasięg dnia poprzedniego. Ja tutaj miałem shorty w okresie D, gdzie zostawiliśmy słaby dołek, znaczy biedny, i jedno interwałujemy do dołu od początku sesji. Dlatego wziąłem tutaj shorty, zamknąłem shorty w zysku i zamknąłem też swoje longi, ponieważ no, kształtuje nam się dzień trendowy. Zobaczymy, co on przyniesie do, do końca sesji. Więc, więc będę obserwował, czy będziemy w stanie dostać wczorajszy dołek. Jeżeli tak by się nie stało i zakończymy jedno interwałowanie gdzieś tutaj przed, przed pokonaniem, przed pokonaniem tego dołka wczorajszego, no to dopiero wtedy będę się zastanawiał nad, nad ponowieniem pozycji long, nie? Co jeszcze chciałem dodać? No, że wartość wciąż buduje nam się, nam się wyżej, natomiast w dni trendowe, w dni trendowe to nie ma aż takiego znaczenia. Więc zobaczymy. Nie zostawiłem, nie zostawiłem tych shortów, mimo że, że, że kształtuje nam się dzień trendowy, ponieważ no gdzieś tam, gdzieś tam wciąż uważam, że jest możliwy scenariusz, scenariusz tutaj, tutaj tej równowagi z większego interwału, którą, którą rynek może respektować mimo, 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 mimo tutaj jak na razie dnia trendowego, ale tak jak mówię, nie, nie, nie walczę z trendem, nie? Nie chcę, nie chcę tutaj teraz rozglądać się za, za pozycjami długimi do momentu, w którym nie zaprzestaniemy jednointerwałować. Także tyle z mojej strony. Życzę powodzenia i do usłyszenia prawdopodobnie jutro. Pozdrawiam.